Mniej więcej w połowie miesiąca przychodzą do mnie nowe elementy Rękawicy Nieskończoności od wydawnictwa De Agostini. Naszykowałem już do tej pory złożone elementy, a właśnie odebrałem przesyłkę. W szóstej przesyłce aż 5 nowych numerów, co jest zaskakujące, a może i wcale nie za bardzo. Ten kartonik wcale nie jest jakoś większy od poprzednich przesyłek po dwa numery, mimo że w środku zeszytów i elementów powinno być więcej. To zobaczmy, jak to wygląda w środku. Tu się sprawdza przewidywanie, że następne elementy będą coraz mniejsze. Jest owszem ich 5, ale są to raczej drobne elementy. I mamy zeszyty od 11 do 15. Tematem przewodnim tego odcinka będzie budowa kciuka. Póki co zobaczmy, co w tych gazetkach. Oczywiście sam wolę czytać komiksy niż czytać o komiksach, ale z drugiej strony lubię też te około komiksowe opowieści o realiach, jakie towarzyszyły twórcom przy tworzeniu, a także wgłębianie się w historię, nawiązywanie do ulubionych czy najważniejszych zeszytów. 11 zeszyt, 11 gazetka od razu nawiązuje do jednej z moich ulubionych historii komiksowych, czyli do śmierci kapitana Marvela. I tu mamy oryginalny zeszyt. Sama śmierć odbyła się na łamach specjalnej serii Marvel Graphic Novel w takim formacie zbliżonym do europejskiego. Nie było to na łamach żadnej serii, która się ukazywała regularnie w zeszytach. Mamy tu zamkniętą historię i dramatyczne perypetia kosmicznego bohatera, który umiera na chorobę nowotworową. W skrócie, co tutaj jeszcze? Ojciec Thanosa, Steve Englehart. Tutaj widać Hellcat. Co ciekawe, jest to jedna ze starszych postaci w Marvelu, ale Patsy Walker od pojawienia w latach 40. była zwykłą nastolatką, która pojawiała się w swojej serii i opowiadała o takich typowych perypetiach nastolatki, o randkach, ubieraniu się, jakichś toksycznych znajomościach, współzawodnictwu. Tu możemy się dowiedzieć, co Steve Englehart zrobił z tą postacią, jak ją zmienił w superbohaterkę, którą mogliśmy zobaczyć też w serialu z Jessica Jones. Oczywiście nie ma kosmosu Marvela bez Silver Surfera i Galactusa, którego Silver Surfer jest heraldem. Kolejne informacje o Galactusie. Potworny byt z kosmosu, pożerający planety w starym i w nowym wykonaniu. Tu mamy świetną potrójną okładkę crossovera Infinity War, który to rysował Ron Lim. Powrót Thanosa. Wierzcie lub nie, ale to jest komiksowy Destroyer. Tak właśnie wyglądał. W filmach został zreinterpretowany. W Cosmic Saga pojawia się Nebula, która także w filmach pojawia się w nowym, odświeżonym wizerunku. Natomiast ta sekwencja aż boli, jak się na to patrzy, ale widać, jakich okropieństw dopuścił się na swojej córce Thanos. Jeżeli chcielibyście poczytać o Nebuli, to mamy 3 zeszyty, w których występuje.
A z twórców omawiany jest Roger Stern, no choćby tą okładkę, wielbiciele pajączka od Temsemik doskonale znają z roku 1990. I szukamy Thanosa w numerze 15. Pojawia się The Champion of the Universe, mi bliżej nieznana postać, a z twórców poczytamy o Tomie DeFalco, który przedstawił choćby Spidermana w całkiem nowym kostiumie i to żywym, jak wiemy. A w The Amazing Spider-Man 252 pojawiła się reinterpretacja okładki z pierwszym pojawieniem się pajączka, czyli z Amazing Fantasy 15. Mam tu mój śrubokręcik, który też był w tej kolekcji i zabieram się do skręcania nowych części.
Tak to wygląda po 15 numerach. To jeszcze nie koniec budowy kciuka. Niestety elementy, które przyszły z tymi paczkami, będę musiał trzymać osobno, aż do przyjścia kolejnych paczek. Skręcania tym razem było całkiem sporo. Tak wyglądają wszystkie elementy po 15 numerach kolekcji. To, co robi wrażenie w tej szóstej przesyłce, to, że prawdopodobnie ten kciuk będzie ruchomy. Tu w środku są takie dźwigienki, którymi będzie można kierować kciukiem. To wszystko na dzisiaj. Jeśli ciekawi Was, jak to będzie się razem ze sobą łączyło, jak to będzie działało, to zapraszam do kolejnego odcinka, który pokaże się gdzieś za miesiąc. Kciuk w górę. Do zobaczenia.